Mamo, dzień dobry, kocham cię.
Tak? Ja Ciebie też kocham, Tosiu.
O, idzie szafeczka ładna. Uważaj na schodach. Co się dzieje?
Kruszy mi się pod ręką ten...
Biorę się do roboty.
Cześć widzowie, witajcie na siedlisku Marcinówka. Dzisiaj witamy Was w naszej kuchni, ponieważ przywieźliśmy tutaj sztobry z ostatnio ciętej anabelki i właśnie teraz chciałabym pociąć je na kawałki, wsadzić do ziemi i zobaczymy, czy coś nam na wiosnę wykiełkuje z tego. Bardzo bym chciała, ponieważ no, po prostu lubię hortensje, więc marzy mi się, żeby było ich więcej. Tworzenie sztobrów jest bardzo proste, no i zaraz Wam pokażemy, jak to zrobić. Bądźcie z nami, oglądajcie do końca i oczywiście dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie.
Najpierw chodźcie, zrobimy szybką inspekcję z naszego bielenia drzew. Zobaczymy, czy deszcze, które po drodze miały miejsce, nie zmyły tego, co Ola z Tosią pomalowały. No i zobaczcie, pierwsze drzewko cały czas jest bielutkie. To nasza jabłonka. Bardzo, bardzo się z tego powodu cieszymy. Tutaj obok trochę mniej widać, ale się zbliżę, to Wam pokażę. Też jest pobielone. Chyba nie tu się ostrzy, gdzie trzeba, no ale musicie mi <laughs> uwierzyć na słowo. No, też jest białe, białe. Czereśnia, proszę, zobaczcie, pięknie. Dalej pobielona, tak jak powinno to wyglądać. Tam to jest chyba gruszeczka nasza. Elegancko. No i orzechy to z daleka widać, że białe. Ten to widać, że nawet śniegiem jest pobielony, więc całkiem, całkiem nieźle. Zobaczcie, kompostowniki pięknie pokrywą śnieżną są przykryte. To zapewni im odpowiednie nawodnienie. No i myślę, że ten kompościk będzie się ładnie przerabiał. Teraz jest zima, no to wiadomo, że raczej nie pracuje, ale jak tylko się zrobi trochę cieplej, będziemy dalej dosypywać i będzie się przerabiać.
A ja tymczasem wezmę się za szybkie odśnieżanie, bo jak widzicie za mną, no to trochę tego śniegu jest i no cóż, ciężko się dochodzi do domu, ciężko byłoby mi drewno taczką przywieźć, także trzeba to zrobić. Nie ma to tamto, no, latem jest koszenie trawy, zimą jest przywożenie drewna, tak jak Wam wspominałem w jednym z ostatnich odcinków, ale jak napada śnieg, no to jest też odśnieżanie. No i do roboty. No i po łopatowaniu. Ścieżka za mną odśnieżona, dzięki temu łatwo będę mógł tą taczką z drewnem dojechać. Schody odśnieżone, wejście całe. Dzięki temu Tosia się nie pośliźnie na pewno. No i bezpieczeństwo, wiecie, jest bardzo istotne. Także trochę machnięć, lekko się zdyszałem, ale jestem zadowolony, bo robota zrobiona.
No chcę, bo
No to weź rączką strąć. To może łopatą.
to jest klocek.
Co?
Czy to jest klocek?
Tosiu, to są sople lodu, wiesz? To są sople lodu. Posłuchaj, jak ten śnieg pod wpływem słońca topnieje i robi się z tego woda, to ta woda tak spływa, spływa, ale jest bardzo zimno i ta woda nie zdąży spaść, a już po prostu zamarza. I tak po kropelce, po kropelce, po kropelce i robią się takie sople lodu.
Ej, mamo, idę tego dotknąć.
Chcesz dotknąć?
Ty dotknij.
Dobrze. No ja dotknę, okej, zobacz. A, mogę ci nawet dać do rączki takiego sopla. Chcesz trzymać w rączce sopla lodu? Dobra. Tego?
Tak. Tato, będę musiał chwilę lodu.
Super!
O, można rysować tym soplem. Super. Ja też się tak zawsze bawiłam za dzieciaka <laughs> z moimi braćmi. Tak. Czu, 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 czu. No. Udawaliśmy, że to są nasze miecze. Te sople lodu. Robiliśmy tak, zobacz. No. Nie. <laughs> O tak.
Ale takie długie.
Tak, u nas czasami jak była taka zima długa i było dużo śniegu, to sople były nawet takie.
Zobacz, ale te są trochę malutkie.
Tak, te są malutkie, bo jest mało śniegu na studni. Ale jak będzie dużo śniegu i będzie jeszcze długo zima, to mogą być długie sople.
Wejdź sobie tam, będzie ci wygodniej. To ja będę szedł tyłem, dobra? No ale dobrze. O, idzie szafeczka ładna. Wyschnie w domu. Uważaj na schodach.
Uwaga, muszę stukać buty.
Powoli, bo schodek.
Wchodzę na pierwszy.
Poczekaj.
Co się dzieje?
Kruszy mi się pod ręką ten...
Doniesiesz do...
No, jeszcze jest okej. But, wiesz, kruszy pod ręką.
No wiem, bo on się nie nadaje, to jest.
Tylko wiesz, po prostu bałem się, że mi wypadnie.
Część z Was pyta nas, co z naszym kredensem, który znaleźliśmy w piwnicy, jak postępują prace, co się z nim dzieje i czy da się z nim zrobić to, co planujemy, czyli odnowić. No to cóż, prace idą tak jak widać. Mamy go tutaj już w chałupie. Niedawno go przenieśliśmy. Tak jak radziliście, on może sobie tutaj spokojnie obsychać, jeśli byłby gdzieś namoknięty. No zawsze to lepsze środowisko niż środowisko piwnicy. Natomiast, no cóż mogę powiedzieć, szybko efektów końcowych to bym się raczej nie spodziewał. Trochę znam swoje siły i jakby cierpliwość do takich prac. Trudno mi się zmusić do tego, żeby jednorazowo kilka godzin posiedzieć i popracować. Więc podejrzewam, że się zejdzie, ale zejdzie się głównie dlatego, że stan tego mebla, tak jak widać, no nie jest najlepszy. Trochę go sobie już tutaj pooglądałem bliżej, w lepszym świetle. Poprzyglądałem się pewnym elementom. Tak jak mogliście pewnie zauważyć na filmie, w którym go przenosiliśmy, no to ta część nie ma już pleców. Te plecy się kompletnie do niczego nie nadawały. Te plecy, które widzimy w tej części dolnej, też się do niczego nie nadają. No tutaj to też jest sporo innej pracy. Na pewno musimy wymienić tą pod nią deskę. Ona jest absolutnym próchnem, zbutwiałym. W zasadzie jak przenosiliśmy, to Oli zaczęła się sypać w rękach. Nadzieje są. Myślę, że może się udać coś zrobić fajnego z tego mebla. Zwłaszcza, że mam trochę takiego powera po tym, no dużo prostszym, nie oszukujmy się, projekcie szafki PRL. Tam się udało. To pomieszczenie się też spisało, bo tutaj to robiłem i dlatego też ten kredens tu trafił. Zrobiłem sobie taki mały tymczasowy warsztat. Nieogrzewany co prawda, co widać po tym, że jestem w płaszczu, mimo że w pomieszczeniu, no ale zawsze. Ta górna część jest już nieco przeszlifowana, tak jak widać. No delikatnie to delikatnie, to taki pierwszy szlif, na pewno będą jeszcze kolejne. Ona wymaga jeszcze dużo pracy, no ale ta jest praktycznie nieruszona, też nad nią musimy popracować, zdjąć najpierw większą warstwę farby, później zeszlifować tą powierzchnię. No i pomyśleć co dalej. No tak jak mówiłem, na pewno do wymiany deska na samym spodzie. Trzeba to dosztukować, na pewno do wymiany plecy, tych już nie ma. No półki tutaj, tak jakby trzymanie półek to, o właśnie, wyjąłem.
To też trzeba na pewno będzie poprawić. W drzwiczkach tutaj też będzie sporo pracy. Mam tutaj takie jedne, pozwólcie, że się wychylę. Trochę już nad nimi popracowałem, no to ale tak jak widać, zawiasy są przerdzewiałe, zawiasy są do wymiany. Te części tutaj przy zawiasach też nie są najmocniejsze, więc prawdopodobnie tu będę musiał kawałkami dosztukować z nowego drewna, żeby te zawiasy miały się czego trzymać. No i parę takich miejsc tutaj też będzie. Na pewno trzeba też poprawić w drzwiczkach od tej części zawiasy. Pewnie też będzie trzeba posztukować. No trochę pracy jest. Także na efekty poczekamy, ale myślę, że będzie warto. Im trudniejszy projekt, tym więcej satysfakcji sprawia. Ale spokojnie, nie jest też tak, że nic dzisiaj tutaj nie porobimy. Porobimy, porobimy. Zaraz się wezmę za szybkie odkurzenie tego elementu, no a później chyba trochę poszlifujemy. No i tak jak mówiłem, robota z tym kredensem się zejdzie, no jeszcze naprawdę dużo, dużo przed nami. Trochę poszlifowałem, trochę poprasowałem. Tutaj widać, jak się to zmienia. Tu jest już taki pierwszy szlif zrobiony, tutaj jeszcze nie, więc widać, że ten kolor jest zupełnie inny. No ale... No i takie to jest właśnie okieneczko. O, można głowę włożyć. No i cóż, jeśli by się okazało, że jednak tego kredensu uratować się mi nie uda, to chociaż te okienka uratuję i będą takimi fajnymi ramkami albo Coś z nich na pewno ciekawego zrobimy. No niestety ktoś, kto to robił oryginalnie, te wszystkie zawiasy poprzybijał na gwozdki. Na gwozdki, niestety nie na śrubki. Śrubki bym sobie wykręcił, a z tymi gwoździami to jest problem, bo one siedzą mimo wszystko w miarę mocno, a to drewno jest takie miękkawe. No i tak trochę poszlifowałem i zobaczyłem, że niestety to drewno w tej szafce jest takie mokre. Więc musi przeschnąć na pewno i dopiero wtedy będę się brał chyba za jakąś bardziej konkretną robotę. No mam takie mieszane uczucia. Wydaje mi się, że może być dość trudno jednak, żeby to był taki mebel salonowy, powiedzmy. Może bardziej korytarzowy albo garażowy. No zobaczymy. Jak już będę wiedział, że na pewno nie jest to salon, to raczej nie będę się skupił jakoś na detalach, tylko zrobię tak bardziej ogólnie. No ale zobaczymy. Tak naprawdę no fajny mebel, fajny, ale swoje przeżył i nie jest już tak dobrze. A ja nie mam doświadczenia w ratowaniu takich okazów zbyt dużego, raczej prostsze prace. A jak nie, to poszukamy na pewno jakiegoś w tym stylu i sobie sprowadzimy tutaj na siedlisko. To jeśli chodzi o status kredensu, to byłoby na tyle. No i co, lecimy dalej. Jak tak siedzieliśmy sobie przy tym piecu kaflowym, spojrzałem na te fajerki i sobie myślę, przydałoby się je wyczyścić. A przecież całkiem niedawno kupiłem sobie takie końcówki do wiertarki, które są takimi końcówkami ze szczotką miedzianą, drucianą. No i uznałem, że właśnie to będzie dobre narzędzie do tego, żeby tutaj tę żeliwną chyba, czy stalową, nawet nie wiem, płytę z fajerkami przeszlifować, wyczyścić. No a później pewnie przydałoby się ją, nie wiem, zaolejować, jakoś zakonserwować. Myślę, że posłuży jeszcze długie lata, trzeba tylko się nią zająć. Także do roboty, moi drodzy. Zrobiłem sobie na tym kawałku tutaj i na tym kawałku tutaj małą próbę. No i efekt nie jest spektakularny, ale jest całkiem widoczny, więc biorę się do roboty.
Mamo!
Tak?
Dzień dobry, kocham cię.
Ja Ciebie też kocham, Tosiunia. Przywieźliśmy sztobry z ostatnio ciętej anabelki. Chciałabym pociąć je na kawałki, wsadzić do ziemi i zobaczymy, czy coś nam na wiosnę wykiełkuje z tego. To suche. Tak, Witku, to dobre, to dobre, to suche. Proszę, suche. To są dobre. Co musimy zrobić? Bierzemy kawałek łodygi, odcinamy te rzeczy suche, te gałązki. Tak, one są suche, malutkie, więc odkładamy na bok. No i dobrze, no to jest naprawdę banalnie proste. Bierzemy taką gałązkę obciętą, sprawdzamy na dole, czy żyje. Żyje. Tu mamy jeden węzeł, tu drugi węzeł. Wiciu, ty jesteś gaduła! Ty jesteś po prostu gaduła! Jesteś gadułą.
Ja też jestem gadułą.
Jesteś gadułą.
Tu węzeł, tu węzeł, dwa węzły.
Tutaj mamy jeden węzeł. Tutaj mamy drugi węzeł i nad tym drugim węzłem ciach, robimy cięcie. Wsadzamy połowę do doniczki, tak żeby ten pierwszy węzeł pokrył się ziemią. No i tutaj reszta, wiadomo, wystaje. Tu pójdą korzenie, a tu pójdą liście i nowe gałązki. No i tak postępujemy z resztą rzeczy.
Gaduła.
Oczywiście sprawdzam za każdym razem, czy to żyje.
Gadułą. Jesteś gadułą. Jesteś gadułą.
No i dobra. Wiadomo, mamy tego dużo, więc będę wybierać takie najładniejsze gałązki.
Jesteś gadułą.
Tyle masz sztobrów, to proszę, weź jeszcze te sztobry.
Jestem bokiem. Czemu to nie jest?
To jest fajny kijek, ja to bym chyba chętnie wykorzystała jako...
Daj tego kija.
Poczekaj, wykorzystam to jako na przykład podpórka do jakichś kwiatów. Tak, to będzie moja podpórka do kwiatka, bo to jest ładny, całkiem prosty, suchy patyczek. Teraz wyjdzie, że wzięłam za wielką doniczkę.
Zostało nam dosłownie tyle. Taka garstka. Więc wiecie, ja jednak biorę dużo mniejszą donicę, ponieważ ta no jest za duża, jak widać. Posadzimy to do małej doniczki. Mam już mniejszą doniczkę i tu, Witku, będziemy wsypywać ziemię ogrodową. Tak się składa, że skończył mi się keramzyt i perlit, więc po prostu wsypię tutaj tę ziemię. Myślę, że nic się takiego złego nie stanie. No, są tu dziurki, więc woda będzie sobie na bieżąco odpływać z tej doniczki. Tak, będziemy tutaj wsypywać. Ziemia przysypana, teraz będziemy wkładać sztobry. Gdzieś do połowy wsadzamy patyczek, tak żeby ta pierwsza zawiązka była w ziemi, żeby można było puścić korzenie. Pąkami do góry, prawda, wsadzamy. Marcin mówi, że trochę za gęsto, no zobaczymy, może trochę za gęsto. I hop, i hop. To już wszystko, kochani. Rozmnażanie anabelki zakończone, doniczka podlana, teraz tylko czekamy na efekty. I proszę dajcie znać w komentarzach, czy Wy też robicie takie rozmnażanie swoich krzewów ozdobnych i czy Wam to wychodzi, czy raczej niekoniecznie. <laughs> Jestem ciekawa Waszych odpowiedzi. Dziękujemy Wam bardzo, a jeśli chcecie obejrzeć, jak wygląda ośnieżona Marcinówka, czy udało nam się przyciąć drzewka owocowe i właśnie jak cięliśmy anabelkę, koniecznie obejrzyjcie ten odcinek. Trzymajcie się, bądźcie zdrowi, pa!